Witam na kanale Wiadomości. Ja jestem Piotr i będę Wam przedstawiał najważniejsze informacje z Polski i ze świata. Dlatego jeśli doceniacie naszą pracę, to zachęcam do polubienia materiału, zostawienia subskrypcji, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie m.in. Ten dzień przejdzie do historii, pierwsze takie ataki Ukrainy, Rosja grozi atakiem na cele w Polsce, mowa o najczarniejszym scenariuszu, Polska na cyberwojnie z Rosją, szokujące dane rządu. Szokujące informacje podała brytyjska stacja Sky News, publikując wywiad z ukraińskim prezydentem Wołodymyrem Zełenskim, który pierwszy raz od początku wojny stwierdził, że Ukraina jest gotowa na ustępstwa terytorialne wobec Rosji, aby zakończyć wojnę z Moskwą. Zełenski sugeruje, że jest gotowy zakończyć wojnę na Ukrainie w zamian za członkostwo w NATO, nawet jeśli Rosja nie zwróci natychmiast zajętych ziem, podała stacja Sky News.
No one has offered us to be in NATO with just one part or another part of Ukraine.
Те, що це рішення, щоб закінчити гарячу стадію, факт.
That's for once. The fact is that it is a solution to stop the hot stage of the war, because we can just give the NATO membership to the part of Ukraine that is under our control.
Тому що можна дати НАТО України, яка під нашим контролем. Факт, можна було б, ніхто не пропонував.
Yes, it could be possible, but no one offered.
Але invitation, запрошення, треба робити Україні в їх міжнародно визнаному кордоні.
But the invitation must be given to Ukraine within its internationally recognized border.
Invitation ви не можете давати тільки частині.
You can't give invitation to just one part of a country.
Чому? Тому що тоді ви визнаєте, що це тільки частина України і є Україна, а те є Росія.
Why? Because thus you would recognize that Ukraine is only that territory of Ukraine and the other one is Russia.
Тому я і сказав, юридично ми не маємо права визнавати окуповані території територіями Росії.
So legally, by law, we have no right to recognize the occupied territory as territory of Russia.
І тут не можна помилятись в цьому.
And here we must not make any mistake.
Але якщо ми хочемо зупинити гарячу стадію війни, треба взяти під НАТО зонтик, амбрелу, парасольку, під НАТО парасольку ту частину України, яку ми контролюємо.
But if we want to stop the hot stage of the war, we should take under NATO umbrella the territory of Ukraine that we have under our control.
Раз, треба це зробити швидко. А далі вже інші території Україна може повертати дипломатично.
That's what we need to do fast. And then Ukraine can get back the other part of its territory diplomatically.
Dalej Zełenski zaznaczył również, że zawieszenie broni jest konieczne, ale powinno być takie, które zagwarantuje, że Putin nie powróci, aby zająć większą część Ukrainy.
A lot of different countries proposed us ceasefire. So the question is, ceasefire where? That is the question. The second point is, if we speak ceasefire, guarantees that Putin will not come back. And in this case, I commented you about NATO. Yes, NATO immediately the part of Ukraine.
Co więcej, minister spraw zagranicznych Ukrainy Andrii Sybiha zaapelował wcześniej do NATO o formalne zaproszenie do członkostwa już na nadchodzącym spotkaniu w Brukseli, które odbędzie się w nadchodzącym tygodniu w dniach 3-4 grudnia.
Zacznijmy od niepokojących informacji, które przekazał minister cyfryzacji Cezary Gawkowski, który stwierdził, że według danych podlegających jemu resortowi w tym roku już zidentyfikowano dwa razy więcej incydentów związanych z cyberbezpieczeństwem niż rok wcześniej, a jakby tego było mało, liczba ta jest trzy razy większa niż w roku 2022.
Każdy z nas jest narażony na niebezpieczeństwa sieciowe. Każdy z nas, używając usług, aplikacji, telefonów czy urządzeń, może niestety zostać narażony na to, że ktoś go cyfrowo okradnie. A zagrożeń jest masa. A zagrożeń jest masa, bo tylko w 2024 roku mamy 100% więcej incydentów, które zostały rozpoznane niż w 2023 i 200% więcej niż w 2022. Duża część z nich jest jasno skierowana na Polskę z Rosji. Rosja już się nie kryje, że jest z Polską na cyberwojnie. Atakują i robią to z premedytacją. Wiedzą, gdzie mamy miękkie podbrzusza.
Minister podkreślił też, że szczególne zagrożenia, z jakimi borykają się polskie samorządy, które z powodu ograniczonych środków na ochronę stają się łatwym celem.
To między innymi pola samorządowe. To tutaj najbardziej miękkie podbrzusze, któremu musimy podawać rękę. Dzisiaj trzeba prawa, które w Polsce będzie można implementować, a nie przeregulowania. Dzisiaj Europa musi zdawać sobie sprawę, że jeżeli będziemy za dużo wdrażali nowych rozwiązań, prawa, tego wszystkiego, co dotyczy opieki nad technologią, to możemy się przeregulować, a wtedy najlepsze kompetencje cyfrowe nie pomogą.
W kontekście zagrożenia ze strony Rosji wypowiedział się też były brytyjski premier Boris Johnson, który zaznaczył, że Wielka Brytania powinna wysłać swoje oddziały na Ukrainę.
My money, that has to be NATO. I don't see any alternative. Now, you ask, what would be the UK commitment? Well, I think we should, I hope this would be something that appeals to President Trump as well. It would be a commitment that is very substantially funded by the Ukrainians themselves. So I think we should certainly be putting troops in to backfill. Absolutely.
British troops.
Yeah, I think in the areas, I don't think we should be sending in combat troops to take on the Russians, but I think as part of the solution, as part of the end state, you're going to want to have multinational European peacekeeping forces monitoring the border, but also helping the Ukrainians. And I cannot see that such a European operation could possibly happen without the British. We've got to be there.
Ukraina jednak radzi sobie i bez żołnierzy z krajów NATO, ponieważ jak dowiadujemy się z komunikatu ukraińskiego sztabu generalnego, wojska Władimira Putina po raz pierwszy od rozpoczęcia inwazji miały ponieść straty w liczbie ponad 2000 osób. Po raz pierwszy dzienne straty rosyjskiego personelu przekroczyły 2000 żołnierzy. Sprawiam, że okupanci płacą najwyższą cenę za swój terror, czytamy w komunikacie ukraińskich sił zbrojnych. Według danych ukraińskiego sztabu generalnego w ciągu ostatniej doby Rosja mogła stracić 2030 żołnierzy, więc jeśli te liczby się potwierdzą, będzie to oznaczać pobicie rekordu z 12 listopada wynoszącego 1950 osób. Dodajmy, że łączna liczba utraconych przez Rosję wojskowych ma obecnie wynosić 738 660. Warto jednak zaznaczyć, że Ukraina, podobnie jak i Rosja, konsekwentnie unika ujawnienia oficjalnych danych dotyczących własnych strat, czego przykład w lutym dał prezydent Zełenski, który poinformował, że w wojnie z Rosją poległo około 31 tysięcy ukraińskich żołnierzy. Tymczasem według szacunków opublikowanych przez The Economist 26 listopada liczba zabitych ukraińskich wojskowych w czasie pełnoskalowego konfliktu wynosi od 60 do 100 tysięcy, a około 400 tysięcy odniosło takie obrażenia, które uniemożliwiają im dalszy udział w walkach. Kolejne groźby wobec Polski wytoczył też nie kto inny jak Dmitrij Miedwiediew, który udzielił wywiadu, gdzie zakłada najczarniejsze scenariusze dla naszego kraju oraz Rumunii. Wiceprzewodniczący Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej odniósł się do pytania dotyczącego możliwości przeprowadzenia przez Kreml inwazji na cele NATO, twierdząc, że jest to możliwe. Jeśli konflikt będzie się rozwijał według scenariusza eskalacji, nie można niczego wykluczyć, stwierdził Miedwiediew, po czym argumentował, że reakcje Rosji mogą być uzasadnione faktem, iż państwa NATO, jak stwierdził, w pełni i skutecznie zaangażowały się w ten konflikt. Dalej Miedwiediew potwierdził możliwość ataku na wojskowe centra w Polsce i Rumunii, a w obu tych krajach znajdują się bazy tarcz antyrakietowych NATO, w Redzikowie na Pomorzu oraz w Deveselu na południu Rumunii. Kraje zachodnie muszą zdać sobie sprawę, że uczestniczą w tej wojnie po stronie Ukrainy, nie tylko poprzez transport broni i dostarczanie pieniędzy, ale i bezpośrednio, bo wyznaczają cele na terytorium Rosji i kontrolują amerykańskie oraz europejskie rakiety. Po prostu walczą z Rosją, stwierdził Miedwiediew, po czym dodał, że możliwy jest to nawet najtrudniejszy i najsmutniejszy scenariusz. Nie chcielibyśmy takiego scenariusza. Wszyscy to wielokrotnie powtarzaliśmy. Chcemy pokoju, ale pokój ten musi w pełni uwzględniać interesy Rosji, zaznaczył były rosyjski prezydent. Przejdźmy zatem do sytuacji na polskiej granicy, ponieważ jak się dowiadujemy, migranci znaleźli nowy sposób na nielegalne dostanie się do Polski od strony Białorusi. Migranci zaczęli wybierać turystyczne przejście w Białowieży, ponieważ na zamkniętych przejściach granicznych nie ma wysokiej stalowej bariery, która jest systematycznie wzmacniana, a znajdują się tam jedynie bramki, szlabany, zasieki z drutu kolczastego i blokady uniemożliwiające ruch pojazdów.
Straż Graniczna poinformowała dalej, że w nocy z poniedziałku na wtorek przez nieczynne przejście turystyczne w Białowieży na teren Polski dostało się 10 obywateli Iranu. Następnie migranci zostali doprowadzeni do bramy, na której tymczasową zaporę nałożono drabiny, umożliwiając im łatwe przedostanie się na polskie terytorium. Warto dodać, że po przekroczeniu granicy trzy osoby po białoruskiej stronie zabrały drabiny i oddaliły się w głąb kraju. I co więcej, w ten sam sposób poprzedniej nocy do Polski przedostało się 12 osób. Do skandalicznej sytuacji doszło na Cyprze podczas ostatniego meczu Legii Warszawa, gdzie kibice gospodarza wywiesili transparent z szokującym napisem o treści: w 1945 roku Armia Czerwona wyzwoliła Warszawę. Nie jest zaskoczeniem też fakt, że sytuacja ta wywołała oburzenie wśród polskiej społeczności, a kary dla klubu z Cypru domaga się także prezes PZPN-u Cezary Kulesza. Jestem wzburzony wczorajszym skandalicznym zachowaniem kibiców Omonii Nikozja. Apeluję do naszych partnerów w UEFA o wyciągnięcie surowych konsekwencji wobec autorów prowokacji wymierzonej w nasz kraj. Stanowczo protestuję przeciwko zakłamaniu historii i obrażaniu Polaków, napisał Kulesza na X. Na sytuację zareagował też prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski, który podobnie jak prezes PZPN-u domaga się kary dla cypryjskiego klubu. W czasie, gdy na rozkaz Putina codziennie spadają bomby na ukraińskie miasta, mordowani są cywile, na meczu Omonia Legia Warszawa cypryjscy kibice prowokują oburzającym hasłem o rzekomym wyzwalaniu Warszawy przez Sowietów w 1945 roku. To niedopuszczalne. Za ten skandaliczny transparent ktoś musi przeprosić. Agresora nie nazywa się wyzwolicielem. Kropka, napisał Trzaskowski. Dalej oświadczenie wydała też sama Legia Warszawa. Skandaliczna oprawa kibiców Omonii Nikozja zaprezentowana podczas wczorajszego meczu miała na celu zakłamanie prawdy w imieniu społeczności klubu oraz osób, które poświęciły swoje życie w walce o wolność Warszawy i Polski. Natychmiast po zakończeniu meczu zwróciliśmy się do UEFA z żądaniem stanowczej reakcji, brzmi komunikat warszawskiej Legii. Niepokojące głosy dochodzą także z Gruzji, gdzie wybuchły protesty po tym, jak premier tego kraju ogłosił zawieszenie rozmów o wstąpieniu do Unii Europejskiej. Podjęliśmy decyzję, by nie zajmować się kwestią otwarcia rozmów z Unią Europejską do końca 2028 roku. Również do końca 2028 roku rezygnujemy ze wszelkich budżetowych grantów UE, zaznaczył premier Gruzji Irakli Kobachidze. Protesty przerodziły się jednak w walki uliczne, ponieważ podczas demonstracji użyto armatek wodnych, a Ministerstwo Spraw Wewnętrznych potwierdziło zastosowanie, jak stwierdzono, środków specjalnych, uzasadniając to stwierdzeniem, że protest przekroczył ramy określone przez prawo. Jednak obrońcy praw człowieka ostrzegają, że MSW stosuje nieproporcjonalną siłę wobec uczestników protestu. Chodzi o to, że policja ma używać mieszanki wody z dodatkiem substancji chemicznych, przez co wielu uczestników protestów, którzy zostali spryskani przez armatki wodne, zgłaszało oparzenia twarzy i ciała. Co więcej, w proteście wzięła też udział proeuropejska prezydentka Gruzji Salome Zurabiszwili, która zwracając się do funkcjonariuszy sił specjalnych pytała, czy służą Rosji czy Gruzji.
Przechodząc do polskich spraw, to wczoraj przytaczaliśmy wypowiedź prezydenta Andrzeja Dudy na temat CPK, natomiast teraz głos w sprawie zabrał prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski, który zaznaczył, że najpierw należy rozbudować warszawskie Okęcie.
Jeżeli by PiS przygotowywał dalej ten projekt i płacił ludziom za pilnowanie łąki, to tak, skończyłoby się tak jak w Berlinie, czyli mielibyśmy 20 lat opóźnień. Ja to tłumaczę po raz setny, ale mogę to tłumaczyć po raz 101. Natomiast w tej chwili mamy sytuację zupełnie inną, a mianowicie wreszcie ktoś kompetentny się zabrał za ten projekt, wreszcie go jasno uzasadnił. Przede wszystkim powiedział, że to ma być bardzo duży port przesiadkowy, który w Europie będzie jednym z dominujących portów, ale wreszcie będzie przygotowana siatka połączeń. Będzie to połączone z rozwojem lotu, bo inaczej nie ma sensu budowanie tego typu lotniska, jeżeli nie rozbudowuje się narodowego przewoźnika, że musimy najpierw rozbudować Okęcie po to, żeby lot mógł się rozwijać i dopiero w kolejnym kroku, przy zachowaniu Okęcia dla innych funkcji, co dla mnie jest istotne, można budować ten port lotniczy z prawdziwego zdarzenia w sposób całkowicie merytoryczny.
A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.